Cześć, nazywam się Zagawa Maciej. Jeżeli już gdzieś oglądałeś jakieś moje filmy, to prawdopodobnie widzisz, zauważyłeś, że skupiam się na kwestiach związanych z pracą z, z, nad sobą samym, nad tym, co jest w nas, nad pracą z emocjami, z relacjami z rodzicami. Dzisiaj pomyślałem, że skupię się troszeczkę bardziej na kwestii technicznej związanej z tym, jak <clears throat> pracuję z drugim człowiekiem i z tym, jak to, jak to wygląda. A jeszcze dokładniej chciałbym się skupić na tym, że bardzo często ktoś przychodzi do mnie z jakimś problemem i ma swój, wie, mówi, że coś by chciał przepracować, ma z czymś problem. I okej, to jest jak najbardziej spoko. Później dostaje pytania jeszcze ode mnie przed takim spotkaniem i tam mówi o tym, co, co go boli, z czym by chciał pracować. Jednak później przychodzi sesja, przychodzi spotkanie i po kilku, kilkunastu minutach okazuje się, że pracujemy nad czymś innym. I właśnie o tym chciałbym Ci powiedzieć dzisiaj. Czemu tak się dzieje? Zapraszam do oglądania. Jak to jest z tym właśnie, że ktoś przychodzi z problemem jakimś konkretnym, a za chwilę okazuje się, że pracujemy nad czymś zupełnie innym. Tutaj według mnie najbardziej pasuje metafora góry lodowej. Tą metaforę pierwszy raz słyszałem na jednym z warsztatów u Pawła Rawskiego, kiedy byłem. I ta góra lodowa gdzieś tam się przewija ogólnie w świecie rozwoju, tak to nazwijmy. No ale po prostu ta metafora jest, jest bardzo trafna. Tutaj za chwilę gdzieś się pewnie pojawi obrazek, żeby łatwiej było mi przedstawić Tobie to, o co chodzi. Więc na obrazku możesz zobaczyć górę lodową, która jest duża. Jednak to, co widzisz na górze, jednak to, co widzimy, to jest tylko i wyłącznie jej fragment, to, co jest nad wodą. Większość, jak nie, można powiedzieć prawie całość jednak tej góry jest pod wodą. I tego nie widzisz. Tu oczywiście w tej perspektywie widzimy, jednak kiedy patrzysz, jesteś na górze, czy jesteś na czubeczku, no to ciężko jest, ciężko jest dostrzec to. A tym bardziej, że zazwyczaj to wokół tej góry nie ma wody, tylko jest, jest coś, coś bardziej, bardziej niewygodnego. Na przykład zaczynamy pracować nad tym, że ktoś, komuś jest ciężko w ogóle cokolwiek zrobić. Jest ciężko mu zaspokoić swoje, no inaczej być zadowolonym z tego, co robi. Tutaj wrócę do perfekcjonizmu, o którym po prostu mi jest łatwiej mówić, ponieważ sam to przerabiałem. Czyli ktoś po prostu zdaje sobie, widzi, że co by nie zrobił, to nie jest z tego zadowolony. Przez to czasami jest tak, że nie robi też czegoś, bo uważa, że nie jest jeszcze na to gotowy, że jeszcze za mało umie, że jak to zrobi, to będzie niedoskonałe. I załóżmy, z czymś takim przychodzi. I pierwszym etapem, kiedy o tym rozmawiamy, jest to, że Wchodzimy na kwestie związane z perfekcjonizmem. Pytam tego człowieka właśnie o kwestie związane z tym, czy jak, jak on to widzi w ogóle u siebie. No i okazuje się, że no rzeczywiście, że, że ma coś takiego. Później drążymy dalej i dochodzimy do czegoś, o czym już wspominałem w innych wideo, czyli na przykład kwestiach związanych z tym, jak wyglądało w jego dzieciństwie, w jego okresie dojrzewania docenianie ze strony rodziców. Czy było, czy nie było. W tym przypadku okazuje się, że nie ma. Że w sensie nie było go, a już szerzej patrząc z perspektywy szerszej, masło maślane troszeczkę, to prawdopodobnie to docenienie było, tylko że nie takie, jako ten człowiek by oczekiwał. Bo na przykład twój tata mógł myśleć, że jeżeli będzie ci mówił, co robisz źle, albo cały czas ci pokazywał, że to, to można zrobić lepiej, to że w ten sposób pokazuje ci, że zwraca uwagę. A ty jako dzieciak słyszałeś tylko, że coś robisz źle. Nie miałeś wytłumaczone, że tu chodzi o to, żeby cię, nie wiem, zmotywować, coś w tym stylu. Nie. Więc ty sobie zakodowałeś, że jakbyś czegoś nie zrobił, jak bardzo byś się nie starał, to, to, to będzie za mało dobre. I to jest właśnie, to jest ten mechanizm pracy z drugim człowiekiem. Dlatego też, jeżeli ty sam zaczniesz pracować nad jakimiś emocjami, albo stwierdzisz, że na przykład zaczynasz pracować nad relacjami z kobietami albo z mężczyznami, to okazuje się, że w pewnym momencie właśnie dochodzisz do tego, jeżeli jesteś mężczyzną, że okazuje się, że na przykład relacja z twoją mamą była, że tam coś było nie tak, przez co na przykład przyciągasz teraz, czy sobie przyciągasz, ale w twoim życiu pojawiają się kobiety, które no nie ma co ukrywać, w pewien sposób są takie jak twoja mama, ponieważ twoja mama była dla ciebie wzorcem kobiecości. Możesz się z tym zgadzać lub nie, jednak ty jako dojrzewający mężczyzna widziałeś swoją mamę najczęściej i to ona dla ciebie, podświadomie teraz, jeżeli nic z tym nie zrobiłeś, jest wzorcem kobiecości. I w drugą stronę, jeżeli jesteś kobietą i był tata w twoim życiu, czyli mężczyzna, to przez wiele lat to był jedyny mężczyzna, jaki był obok ciebie. I nieważne, czy był męski, czy nie, czy był stanowczy, czy nie, czy był silny w energii męskiej, czy nie. To był dla ciebie wzorzec mężczyzny. Dlatego teraz prawdopodobnie podobnych mężczyzn do siebie przyciągasz. I właśnie to, że ktoś zaczyna, stwierdza, że kurczę, ja cały czas przyciągam takie same, takiego samego partnera, partnerkę, to to też jest zazwyczaj tym, tym co jest na górze tej, góry lodowej. A później właśnie drążąc, drążąc dochodzimy do tego, że okazuje się, że to jest głębiej i prawdopodobnie ma swoją przyczynę w wczesnych latach. I bardzo często jest tak, że kiedy samo uświadomienie sobie tego już jest zrobieniem naprawdę ogromnej roboty. Do tego jak dorzucisz pracę z emocjami, tutaj wrzucę wideo, w którym o tym mówię, będę tego wideo często odsyłał. To już jest w ogóle hit, to już naprawdę możesz sporo przerobić. I tak naprawdę te dwie rzeczy bardzo często są wystarczające, bo uświadomienie, poradzenie sobie z emocjami potrafi cię na tyle odblokować, że serio, przestajesz już inaczej. Dowiadujesz się, że to był twój wzorzec. Sprawdzasz, co w tym wzorcu jest ok, bo na pewno jest coś ok. A z drugiej strony patrzysz, czego tam brakowało i czego ty potrzebujesz i zaczynasz tego szukać. I to już jest jakby efekt tej pracy, o której przed chwilą wspomniałem, bo też to będę powtarzał. Warto jest ogarniać to, co było, ogarniać przeszłość, jednak jakby nie patrzeć, żyjesz w świecie teraźniejszym, w świecie obecnym i mam nadzieję, że ty również, rozwijając się, robisz to po to, żeby ci się lepiej żyło. Daj znać w komentarzu, czy to, co powiedziałem o tym, o tym, jak wygląda problem, i że zazwyczaj zaczynamy od czegoś, co jest na wierzchu, jak to, na ile to z tobą rezonuje, czy, czy może przypadkiem, całkowicie przypadkiem, coś ci to da, dało ci to do myślenia i wpadłeś na coś, o czym wcześniej nie myślałeś. Będę wdzięczny za, za lajkowanie, komentowanie i subskrybowanie, bo nie ukrywam, to jest bardzo fajnym, fajnym feedbackiem. Tak widzieć, jak słupki wpadają, widzieć lajki i komentarze. Zdarzają się też wiadomości prywatne, za które również dziękuję tym, którzy do mnie piszą, że, że im pomogłem, że to, co mówię, do nich trafia i dało im do myślenia. Także co, na dzisiaj to tyle. Kolejny raz mam nadzieję, że wierzę w to całym sobą, że przynajmniej w minimalnym stopniu to, co tutaj mówię, wpłynie na poprawę jakości Twojego życia. I co? Trzymaj się, do następnego. Cześć.